Tutaj żona już właśnie przygotowuje wszystko na Wigilię. Przygotowania już trwają na całego. Rozłożyliśmy sobie tutaj stół, żeby było po prostu więcej miejsca na potrawy. No i wiadomo, jeszcze ostatnie szlify, jakieś potrawy trzeba dokończyć. No i czekamy do pierwszej gwiazdki. No i chyba tyle. Co ty byś chciała dodać?
Powiem Wam, kochani, że jak teraz dotknęłam ten kalendarz adwentowy, to on jest taki leciutki. Jak ja go kupowałam, to on był taki troszeczkę ciężki, a teraz jak już właśnie wszystko prawie wyjęliśmy, bo pamiętajcie, że dzisiaj 24 okienko nam zostało, więc tak się cieszę, że dzisiaj otworzymy te 24 okienko. No i nie zapominajmy, bo jeszcze został kalendarz adwentowy od męża i tam są 3 okienka, więc tutaj będziemy mieli co otwierać. Więc super czas, fajnie się cieszę, że to tak wszystko wyszło, wychodzi. Ja jestem dzisiaj troszeczkę taka pełna sił. No niestety mam głos taki, jaki mam. Uwierzcie mi, że z rana jest bardzo, bardzo źle. Nie, Daniel? Normalnie jak jakiś stary chłop. No ale nic. Przepraszam, że tak zaciągam, ale jakiś katar mi się jeszcze pojawił do tego <laughs> wszystkiego, że masakra. No nic. Super czas. Na to właśnie czekaliśmy. To jest taki jedyny czas w roku, co bardzo, ale to bardzo mnie cieszy. Lubię święta, lubię czas świąteczny, przedświąteczny też oczywiście. No nic, no. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
My teraz właśnie robimy makówki. Nasza taka śląska tradycja, żeby robić te makówki. U nas w domu zawsze to jest. No, u mnie w domu i u Daniela w domu zawsze tak było, że te makówki były robione. Więc jak najbardziej, kto lubi mak i takie tam rodzynki, migdały
To jest to jak najbardziej dla niego. Przepis nie jest jakoś skomplikowany, bo wystarczy tylko mleko ugotować, do tego wsypujemy mak,
i masło pół kostki, nie?
masło pół kostki z cukru, około tak 4 łyżki duże. Jeżeli ktoś bardziej woli na słodko, to wiadomo, można tego dać więcej. Nie wiem, czy już mówiłaś o miodzie, że nie.
Nie, jeszcze nie.
No to też można miodu dać.
Możesz dać już to.
Gdzieś tak około 100 gram. No i po zagotowaniu przekładamy masę, tą właśnie chałkę i lejemy na to mleko z makiem. No i robi się wtedy taki przekładaniec.
Na tą chałkę właśnie, nie? Właśnie na tą chałkę bierzemy i wlewamy ten mak z mlekiem, miodem i masłem. No żeby się to po prostu wpiło, no i robimy przekładańca, nie? No i na ten mak jeszcze dajemy sobie migdały, rodzynki. Kto co tam chce, to co lubi. Zupa rybna nam się już robi. Jeszcze tylko sos grzybowy, bo my zawsze sos grzybowy polewamy sobie pierogi tym sosem grzybowym, więc jak najbardziej są to nasze smaki. Jak możecie usłyszeć, mi się dalej głos trzymie i nie umiem tego w ogóle ogarnąć. Jakieś ciepłe herbaty piję z miodem, cytryna, jakieś tam wszystko, jakieś wydziwiasy, no i widzicie, godom jak stary chłop. <laughs> Nie, Daniel?
No, dokładnie.
Ja nie wiem co tak, ale wszyscy czekają na twój kalendarz adwentowy. Bo dość tam parę osób mi <laughs> pisało o twój kalendarz adwentowy. No i właśnie trzeba to za niedługo pokazać, bo tam zostały właśnie te trzy okienka. U mnie ostatni jeden, więc trzeba to ogarnąć. I ostatni vlogmas.
I zobaczymy, jak to będzie. Czy jeszcze dodam jakiś film przed Nowym Rokiem, czy już w Nowym Roku, to się okaże. Zobaczymy. Więc wyczekujcie. No to kochani, otwieramy dzisiaj 24 okienko w naszym kalendarzu adwentowym i ostatnie. Więc zobaczmy, co się dzisiaj tam kryje. No i tutaj znajduje się balsam do ciała. My zaraz z mężem i z synem zasiadamy do stołu wigilijnego. No i kochani, chciałam Wam podziękować za te, można powiedzieć, 23 dni, co byliście ze mną, bo tego jednego dnia niestety brakło przez moją chorobę, ale bardzo Wam za to dziękuję. No i chciałam powiedzieć Wam zdrowych, wesołych świąt, spokoju, szczęścia, radosnych chwil z bliskimi. Otaczajcie się miłością, bliskością. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam, że byliście ze mną, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie. Wesołych świąt!
Cześć wszystkim. My jesteśmy po kolacji wigilijnej i zostały nam jeszcze do otwarcia 3 zaległe kalendarze. Niestety nie udało ich się otworzyć wcześniej, więc otwieram je teraz. No i na pierwszy ogień idzie 22. I tutaj w kalendarzu 22 mamy ciasteczka familijne. I tutaj jeszcze krem Nivea dla mężczyzn.
Men, no.
Teraz kolejna 23. O, tutaj perfum, dezodorant Axe, super.
Akurat fioletowy, który lubisz.
I ty też, bo tobie też się podoba.
No mi się on też podoba, strasznie super ten zapach jest.
A tutaj jakieś mydełko.
To jest takie mydełko.
Fajnie.
Mydełko w kształcie śnieżynki.
Mydełko Fa.
<laughs> I ostatnie, nie?
I 24, ale niestety się nie zmieściło, więc już widzę, co tutaj jest.
24.
A mianowicie jest tu kawa. Jeszcze nie próbowałem takiej. Zawsze piję kafę Au Light, ale spróbujemy teraz, co tu jest ciekawego.
Nie chciałam tego otwierać, nie chciałam tego tam właśnie wysypywać. Mówię, to dam to tak.
No zobaczymy.
Bo my mamy właśnie ten starego typu jeszcze ekspres na kapsułki. No i właśnie mężuś też pije sobie właśnie z tych Dolce Gusto, właśnie z Nescafe te kapsułki.
No, czy starego typu one nie są aż, nie są takie stare, bo te Dolce Gusto to jest takie Raczej powszechne, no nie?
No! No jakieś teraz takie nowsze, takie dziwaczne jakieś powychodziły, ale my mamy właśnie jeszcze ten starszy i mi się ten starszy właśnie lepiej podoba.
Mhm. Mhm.
No i co, kochanie, jesteś zadowolony w ogóle z całego kalendarza od 1 do 24?
Bardzo, bardzo jestem zadowolony.
Też tam jakieś gadżety były, nie? Jakieś takie różne rzeczy.
No, różne takie.
No super, fajnie. My się cieszymy, że to tak wszystko wyszło, że dotrwaliśmy. No i nic, kochani. To teraz może coś jeszcze Daniel powie od siebie. No i na pewno zakończymy już tego vlogmasa.
Mhm. Bardzo dziękuję wszystkim widzom za obejrzenie kanału mojej żony i zachęcam do oglądania dalszych filmików. Na pewno coś będzie jeszcze potem wrzucone do YouTube'a, a na razie chciałbym się z Wami pożegnać i życzyć Wam zdrowych świąt i do siego roku. Cześć!
No to my chcemy się z Wami pożegnać. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami przez tyle dni. No i jeszcze raz wesołych świąt. No i może jeszcze coś w tym roku dodam, a jak nie, to widzimy się już w nowym roku. Pa!